Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was jeszcze z dwa życzenia urodzinowe dla moich najlepszych widzów. Jeszcze pozdrowię swoich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Golden Boya, pozdrawiam Bajota, pozdrawiam Dzikiego Dzika, pozdrawiam Nadię Arendt, pozdrawiam Seweryna, pozdrawiam Wojciecha, pozdrawiam Dobrowola, pozdrawiam Noreto, pozdrawiam Rymy Pana Tadeusza, pozdrawiam Samka Piotra Kucińskiego, pozdrawiam Kacieja, pozdrawiam Hejka Blade i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zabieram się za życzenia urodzinowe. Składam najserdeczniejsze życzenia koledze Dzikiego Dzika i życzę Ci dużo zdrowia i szczęścia na święta. I jeszcze życzę Ci dużo prezentów i szczęścia. A teraz składam życzenia Wojtkowi. Wojtek, tobie życzę, Wojciech, tobie życzę też wszystkiego najlepszego. Dużo szczęścia, radości i swobody na święta i w ogóle spełnienia najskrytszych marzeń ci życzę. No dobra, to tyle, bo muszę szybko ładować komórkę, bo później jeszcze dwa filmiki z Brawl Stars szybko muszę nagrać. To tyle, pa widzowie, trzymajcie się. I jeszcze Sewerynowi zapomniałem złożyć. Sewerynie, życzę ci szczęścia i w ogóle spełnienia marzeń na twoje urodziny. Życzę ci Paweł Wicki Gamer. To tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka widzowie, pa.